Kiedyś siedziałem w domu, była brzydka wiosenna pogoda, padał deszcz, a ja zastanawiałem się, jak o tej porze roku jest w moich ukochanych górach. I tak naprawdę powstała piosenka o tęsknocie. Ale też powstała na kanwie dowcipu, który słyszałem tysięczny raz, żeby pieprznąć wszystko i wyjechać w Bieszczady. W mieście, w którym mieszkam, wszyscy za czymś gonią. Każdy się gdzieś śpieszy, nie wiadomo po co. A ja ciągle marzę, żeby stąd wyjechać i spokój odnaleźć w bieszczadzkich odstępach. Rzucę w diabły to wszystko, w Bieszczady wyjadę stąd, spełnię swoje marzenia, w górach postawię dom. Spojrzę z niego o świcie na szczyty w obłokach chmur i z uśmiechem pójdę przez życie, a ze mną przyjaciół tłum. Rzucę w diabły to wszystko, w Bieszczady wyjadę stąd, spełnię swoje marzenia, w górach postawię dom. Spojrzę z niego o świcie na szczyty w obłokach chmur i z uśmiechem pójdę przez życie, a ze mną przyjaciół tłum. Wszyscy tu się kłócą, każdy chce mieć rację. Sport, wiara czy miłość, czy też demokracja. A ja już w tych sporach nie chcę brać udziału, lecz w Bieszczadach znaleźć cząstkę swego raju. Rzucę w diabły to wszystko, w Bieszczady wyjadę stąd, spełnię swoje marzenia, w górach postawię dom. Spojrzę z niego o świcie na szczyty w obłokach chmur i z uśmiechem pójdę przez życie, a ze mną przyjaciół tłum. Rzucę w diabły to wszystko, w Bieszczady wyjadę stąd, spełnię swoje marzenia, w górach postawię dom. Spojrzę z niego o świcie na szczyty w obłokach chmur i z uśmiechem pójdę przez życie, a ze mną przyjaciół tłum.